Cześć, to znowu my, Żółwiki Podróżniki i nasz trzydziestoletni żółw, kamper, którym dojechaliśmy z Polski aż do Azji. Udało nam się dotrzeć na tak długo wyczekiwane tureckie wybrzeże. Pomimo morderczych upałów zdecydowaliśmy się jednak na wyprawę tropem świętego Pawła. Zobaczymy ruiny jego domu, legendarną studnię oraz kościół wybudowany przez niego w niebie, choć piekła też nie zabraknie. Ponadto dopłyniemy do położonego na wyspie pływającego zamku i dotrzemy do jednej z najpiękniejszych plaż, jakie kiedykolwiek widzieliśmy. Zapraszamy na kolejne dwa dni naszej wakacyjnej podróży do Turcji.
Przyjechaliśmy do studni Świętego Pawła. No tu, gdzie wczoraj generalnie nie dotarliśmy z powodu upału i tego, że zasiedliśmy się przy jedzeniu. Więc dzisiaj mamy taki dzień. Będziemy u Świętego Pawła, będziemy w niebie, będziemy w piekle. Uh, będzie się działo, także zostańcie na odcinku, a my już zmierzamy do studni Świętego Pawła Apostoła. Bo przecież nie mogę nawet portfela schować do kieszeni, wszystko jest tak mokre.
Ciu.
Jak ja wyglądam? Pot mi oczy zalewa, nic nie widzę. Gorąco, idziemy do studni, nie da się tu żyć.
Sam wybrałeś taki kraj. No to mamy Saint Paul's Well. Studnia Świętego Pawła.
To jest studnia Świętego Pawła, proszę bardzo. Zabytkowa, a to są ruiny jego chałupy, jak rozumiem, tak? Ty, jaka głęboka! Nie podchodźcie tutaj. Studnię dosyć głęboko wykopał.
Filip.
Ciekawe, czy tam jest woda do dzisiaj. Nie widać.
Spytam się. Nie ma już wody.
Aha.
Wyschła.
Wyschła.
Studnia wyschła, nie ma już wody.
No i przyjechaliśmy do zamku. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Trudna nazwa. Ale zamek jest na wodzie, więc musimy zejść na plażę.
Kizkalesi.
Chyba, tak nam się przynajmniej wydaje. Wsiąść w łódkę i do niego dopłynąć, żeby go zobaczyć. Także ciekawa atrakcja. Idziemy poszukać tychże łódek albo jakiegokolwiek innego sposobu, aby się na ten zamek dostać.
Wsiadamy na łódkę. No dobra, to jesteśmy na zamku na wodzie. Gorąco tak samo jak na lądzie.
A przynajmniej jest wiatr jakiś.
Może trochę wieje, no. Zamek jest usytuowany na małej wyspie, około czterysta metrów od linii brzegowej, a ta wyspa kiedyś służyła jako schronienie dla piratów. Ktoś tam pierwszy w tysiąc sto dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wzniósł ten zamek, ale nie bardzo możemy się doczytać po co, na co i dlaczego.
Takie wysokie? Uważaj na głowę. Au.
Gdzie ta wspinaczka?
Fajnie, bo wszędzie można wejść, wszystkiego można dotknąć, na wszystkim można stanąć. I to jest spoko. Tam nie pozwalają, ja też tak chciałem jak ten gość. Ale krzyczą, nie można. Ale tak tu po elewacjach można sobie spacerować. Wszystkie pomieszczenia otwarte. No widok obłędny. Także fajna, fajna, fajna przygoda. Pierwszy raz jesteśmy w takim zamku na wyspie. Chyba jeszcze nigdy wcześniej nie byliśmy, nie przypominam sobie. Także, także naprawdę fajnie. Wczoraj nam się nie udało dotrzeć do nieba i piekła, bo było tak potwornie gorąco, po prostu już nie mieliśmy siły, słuchajcie. No dzisiaj jest trochę bardziej wietrznie, więc jest troszkę lepiej, aczkolwiek temperatura wcale nie rozpieszcza. Więc dzisiaj dotarliśmy i idziemy do nieba i piekła. Wczoraj nawet na plaży nic nie kręciliśmy, bo uwierzcie mi, że po prostu wszyscy byli tak wykończeni tym upałem, a jeszcze w nocy przestało wiać, po prostu znowu te trzydzieści parę stopni w nocy. Nie ma kiedy odsapnąć. Także idziemy teraz zobaczyć, jak to jest w niebie i w piekle i wybierzemy sobie miejsce na przyszłość. Zobaczymy, gdzie lepiej. Jesteśmy w środku i idziemy najpierw do piekła. Na razie to temperatura jest generalnie jak w piekle, więc luzik. Mam nadzieję, że w niebie będzie chłodniej. Bo przed chwilą powiedziałem, że tam jest winda do nieba, którą będziemy zaraz jechać i zanuciłem: już mi niosą suknię z welonem. A moja żółwikowa mówi, że nikt jej sukni z welonem nie niósł, bo ona dzień przed ślubem jeszcze sukienki szukała, <coughs> bo ta, którą zamówiła sobie, oczywiście standardowo nie przyszła. Więc... A, przyszła trzy tygodnie po ślubie. Także takie były przygody. Od samego początku to powinno dać mi do myślenia, ale się nie zastanowiłem nad tym. Wow. O ja cię.
Tam jest jaskinia i tam jest niebo.
O, a tam jest szklana podłoga. No to...
O nie, o nie, o nie, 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 nie.
No to moi drodzy, zapraszamy do piekła.
Ty wszedł, wszedł.
No i jak? Jak wrażenie? Zobaczcie na to, moi drodzy. O ja cię kręcę, ale coś niesamowitego.
Tu też jest piękny widok. Nie muszę wcale patrzeć.
No mówiłem, że się buja.
Wcale nie muszę patrzeć w dół.
Nieprawdopodobne.
Ne yapalım?
Nieprawdopodobne. No to w piekle już byliśmy. Teraz idziemy do nieba.
czterysta pięćdziesiąt schodów.
Musimy zejść. Czyli to jest droga przez czyściec. <laughs> Ale idziemy do nieba, miejmy nadzieję, że teraz schodzimy, moi drodzy, w dół. Schodzimy na dno tej doliny, którą widzieliście przed chwilą. Tam jest raj, tam jest zielono, tam jest jak w raju. I mam nadzieję, że będzie trochę chłodniej niż tutaj na górze. Także, o, przynajmniej jest cień. Schodzimy wspólnie do tureckiego raju. Według Turków tak wygląda raj. Nie wiem, jak to się w ich religii nazywa. No u nas to raj, a u nich to nie wiem, jaka to jest nazwa. Trzeba będzie potem sprawdzić. Albo napiszcie w komentarzu. Kacper mi uświadomił, że istnieje pewna analogia. Bo do piekła dotarliśmy bez problemu, w przyjemnym wiaterku, bez upału i ta droga była całkiem przyjemna i łatwa. Więc łatwo było dostać się do piekła. Natomiast droga do nieba to jest czterysta, ponad czterysta siedemdziesiąt schodów do pokonania i tak generalnie pomimo drzew idziemy cały czas w pełnym słońcu, więc jest, e, więc jest bardzo gorąco.
Możesz.
Bardzo gorąco. Na razie mamy wysiłek i poświęcenie, <laughs> czekamy na raj. O, tu mamy jakąś odnogę.
No bo...
Idziemy zobaczyć przedsmak raju. Odgłosy słyszymy dosyć dziwne. Bardziej przypominają piekielne niż rajskie.
Mm.
Ale poczekamy, już mamy niedaleko. Już mamy niedaleko. A nie, oni tu, krzy- oni tu krzyczą.
No.
To tu można krzyczeć? No, zaraz się przekonamy. Ale jak to jest pięknie, jak tu jest zielono w tym wąwozie. Na górze wszystko wypalone brązowo od słońca, a tu jest po prostu pięknie zielono. Ale dalej gorąco. Jesteśmy, moi drodzy, w oliwnym gaju na dnie wąwozu. Tu mamy drzewo oliwne. Ale idziemy na dół, idziemy do tej jaskini. No tutaj jest tak gorąco, bo tutaj nie ma zero wiatru jest.
No tak.
Tak jak wczoraj w nocy.
No.
Jest słońce, temperatura, a wiatru nie ma. Także przechodzimy niebiańskie katusze. Wystarczy na mnie spojrzeć, żeby się domyśleć, jak trudna była ta droga do raju, ale tutaj już jest chłód. Tutaj czuć chłód.
Moi drodzy, trzysta schodów za nami, jeszcze sto pięćdziesiąt, aby dostać się do raju. A tu mamy pozostałości kościoła Świętej Maryi, kościoła chrześcijańskiego, który tutaj powstał w piątym wieku naszej ery. Przepiękne miejsce na kościół w raju. Zresztą u wrót do raju, bo tu mamy tak jakby...
A wiesz, kto to wybudował?
Kto budował? Nie czytałem jeszcze dalej.
Święty Paweł.
A, pobudował go święty Paweł, którego mieszkanie i studnię złotą widzieliśmy wczoraj. Kolejna pozostałość naszej chrześcijańskiej religii na tych ziemiach, gdzie króluje muzułmanizm.
Co króle?
Muzułmanizm. No źle po... Islam. Zobaczcie, a tu jeszcze są pozostałości niesamowite. Freski widać.
Ty, no.
Widać freski, o niewiarygodne. Jezus Chrystus i apostołowie. Tam mamy Jezusa pośrodku, tu mamy Jezusa.
No, na środek raczej.
Na środku jest Jezus.
A pozostałość z Jezusa.
Tak, a tu mamy apostołów po kolei. Niesamowite, czyli tutaj był kiedyś ołtarz. Nieprawdopodobne. Ciekawe, pięć, piąty wiek naszej ery, czyli rok czterysetny, czyli ponad tysiąc sześćset lat temu.
No. No.
Nieprawdopodobne.
Ja chciałam, ja chciałam iść do piekła, bo tam bliżej.
Idziemy razem do raju. O, ale tu się robi coraz przyjemniej. O, słuchajcie, im niżej w tym raju, tym lepiej. Po prostu tu jest bosko. Wreszcie ktoś włączył klimatyzację. Jesteśmy w raju i jest mega fajnie. Ja tutaj zostaję. Ja tutaj karimatkę rozłożę i tu idę spać. Mega pięknie. A było tak pięknie. Wejść było łatwo. Gorzej wyjść. O, holy Jesus. Tam widziałem jakąś knajpkę, idziemy na jakąś wodę, lody, kawę, czaj, cokolwiek innego. Wszystko jedno.
O tak. W formie, o, wiatr.
No jest to trochę lepiej niż w windzie.
Wiej, wietrze, wiej, chodź.
Mocniej. O.
O tak.
<laughs>
O je.
Tata, Założyć ci?
O.
Torped już zaraz padnie i pójdzie do nieba z powrotem.
Patrzcie, co kupiliśmy. Kasper wam pokaże.
Owoce kaktusa. Jadłem raz w życiu parę lat temu, dziadek mi przywiózł z Portugalii.
Na liściu kaktusowym.
No są na, akurat na kaktusie, no. I one, ja pamiętam, że są po prostu przepyszne. I udało się je w końcu znaleźć. Tylko nie wiemy, jak się je obiera i one dalej kują, ten kaktus dalej kuje. Więc yy, zobaczymy, będzie dobre.